Dzisiaj taka nietypowa wizyta. Gościmy w domu Hani. Bardzo miła wizyta. Tutaj z nami rodzice, ciocia Hani i siostrzyczka. Pokażemy Wam
Dzień dobry.
Dobry.
bliżej. Jak się czujecie? Jak Wasze nastroje i jak Wasze samopoczucie w związku z tym, że ta walka cały czas trwa w Waszym życiu?
Ciężko jest nam przestać myśleć o tym wszystkim.
No są różne momenty, czasami jest naprawdę ciężko, bo był moment, kiedy zbiórka nam stanęła praktycznie w miejscu, to po prostu to były chwile załamania już dla nas.
Stanęła w miejscu.
Kwota, która jest Hani potrzebna, jest bardzo duża. Jaka to jest kwota i na kiedy ona jest potrzebna?
To jest około 11 milionów.
Ostatnia wycena ze Stanów jest to prawie 11 milionów złotych, z czego wcześniej myśleliśmy, że będzie to około 9 milionów złotych. Jest to bardzo wielka suma.
Jaki czas Hania ma na to, żeby tą kwotę uzbierać?
Lek musi być podany do drugiego roku życia, a więc jeszcze rok czasu, aby uzbierać tą kwotę.
Los poprzeczkę postawił Wam bardzo wysoko, bo z jednej strony choroba Hani i Wasze zmagania, z drugiej strony teraz ogólnoświatowa epidemia, która bardzo Wam utrudniła działanie.
Dodatkowo, tak jak pani powiedziała, dochodzi do tego koronawirus, który pokrzyżował nam bardzo wiele planów. Różne akcje zatrzymały się. Czasami jesteśmy w bardzo dużym kryzysie, ale wierzymy w was, wierzymy w ludzi, wierzymy w ludzi w dobrej woli, którzy po prostu są w stanie pomóc nam, pomóc naszej córce.
W rozmowie prywatnej przed chwilą powiedział mi Pan, że jest pod wrażeniem tego, w jaki sposób zachowują się ludzie.
Tak, sam osobiście nigdy nie doświadczyłem takiej dobroci od strony nieznanych dla mnie osób, nieznanych dla mnie ludzi, którzy naprawdę mają duże serca. Sam może nigdy nie potrafiłem dać tyle z siebie, co po prostu dają Ludzie mojemu dziecku.
I to bardzo często obcy ludzie, prawda?
Obcy.
Tak, codziennie dostajemy wiadomości od praktycznie osób, które nigdy w życiu ich nie widzieliśmy, ani nie mieliśmy z nimi kontaktu, że chcą nam pomóc, chcą pomóc Hani w uzbieraniu tej kwoty. Naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni za pomoc.
I chcielibyśmy...
To samo osoby, które pomagały nam w sztabie. To są osoby, których nigdy w życiu nie widzieliśmy na oczy i po prostu oni sami za nas się zgłosili, że chcą pomóc nam w uzbieraniu tej kwoty.
Dlatego właśnie dziękujemy wszystkim tym ludziom i zachęcamy naprawdę do pomocy, bo nie jesteśmy w stanie sami tego zrobić.
O co chcielibyście prosić Ełczan, ludzi dobrej woli?
Chcielibyśmy prosić nie tylko Ełczan, chcielibyśmy prosić wszystkich Polaków, wszystkich ludzi, którzy są w stanie nam pomóc, bo bez nich po prostu, bez nich, bez nas, bez tych ludzi dobrej woli, niestety nie uda się tego zrobić.
Nie. Nie damy rady sami uzbierać takiej kwoty, to jest oczywiste.
Co się stanie w momencie, kiedy nie uzbieracie tej kwoty?
Nie chcielibyśmy się wypowiadać na ten temat.
Życzymy Wam przede wszystkim, Hani życzymy dużo zdrowia, Wam wielu sił, żebyście potrafili przetrwać te wszystkie przeciwności i razem z Wami trzymamy kciuki i wierzymy, że to na pewno się uda, bo innej możliwości, tak jak sami powiedzieliście, nie ma. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.